Dzień dobry, Szanowni Państwo. Dziś jesteśmy w Brynowie. Tutaj przy ulicy Rolnej 43C mieści się katowicki oddział ogniska muzycznego Red Note. Opowiem Państwu o motorze skutecznej edukacji, czyli o motywacji. Zapraszam do środka. Z naszego doświadczenia wynika, że motywacja jest jak paliwo w samochodzie. Kiedy przychodzi do nas nowy uczeń, to on jest jak taki mały samochodzik z bakiem zatankowanym do pełna. I tej motywacji na ogół wystarcza na jakiś czas, no bo on chce, bo widział, jak koledzy grają, bo widział w internecie, w telewizji i tak dalej, i tak dalej. Ale jak powszechnie wiadomo, każde tankowanie kiedyś się kończy i trzeba ten samochód zatankować od nowa, po raz drugi, żeby on mógł jechać dalej, a później po raz trzeci i kolejny, i kolejny, i kolejny. I teraz nasza w tym głowa, żeby tych tankowań systematycznie dokonywać. Oczywiście oprócz częstotliwości tankowania bardzo istotna jest również jakość tego paliwa, ale nie chcę, żeby dalsza część mojego wywodu brzmiała jak reklama Lotosa, dlatego opowiem Państwu o trzech modelach motywacyjnych. Model rosyjski to jest taki model motywacji, w którym młodemu człowiekowi mówi się: masz ćwiczyć, ćwiczyć i jeszcze raz ćwiczyć. Jeśli umiesz, nigdy nie jest tak dobrze, żeby nie mogło być lepiej. Jeśli nie umiesz, to ćwiczyć, ćwiczyć i jeszcze raz ćwiczyć, bo paluchy połamie. Cóż, ofiarami tego systemu motywacyjnego są ludzie, którzy szczerze i dozgonnie nienawidzą muzyki, ale trzeba sobie również uczciwie powiedzieć, że wśród wybitnych muzyków jest kilku, co najmniej kilku beneficjentów takiego systemu, takich jak chociażby Niccolo Paganini, Michael Jackson czy Tina Turner, bo są to ludzie, którzy no właśnie dzięki tym zamordystycznym, totalitarnym metodom osiągnęli olbrzymi sukces. Jako ciekawostkę powiem, że Fryderyk Chopin, który na obczyźnie będąc w dużej mierze utrzymywał się z udzielania lekcji gry na fortepianie, był nauczycielem stosującym właśnie takie metody. Rzucał nutami, był cholerykiem, był bardzo porywczy. Mimo to pobieranie lekcji u Chopina uchodziło za prestiż. Model amerykański jest niejako odwrotnością modelu rosyjskiego. To jest taki model, w którym delikwent nie umie nic i kompletnie nie ma z tym problemu, a nauczyciel z takim uśmiechem Jacka Nicholsona utwierdza go w przekonaniu, że jest świetnie. Że wprawdzie nie umiesz grać, ale masz fajną energię i masz w ogóle z tego fan i to jest coś wspaniałego. To jest trochę jak w tym kawale. Pół roku temu zapisałem się na siłownię i nie widzę żadnych efektów, dlatego dziś osobiście wybieram się sprawdzić, co tam się dzieje. W całej historii modelu amerykańskiego nie odnotowano ani jednego beneficjenta, a ofiar tego systemu jest więcej niż pandemii jelitówki.
Inteligentny system motywacyjny to jest taki system, dzięki któremu osiągamy nasze cele, ale, że tak powiem, bez ofiar w ludziach. Niestety nie jest to system częsty, nie jest powszechny. Dlaczego? Bo wymaga wiedzy, wymaga doświadczenia, wymaga praktyki i wymaga takiego ponadnormatywnego, długofalowego wysiłku, który znacznie wykracza poza udzielanie lekcji gry na instrumencie. I teraz opowiem Wam, jak my tutaj w Red Note wdrażamy taki inteligentny system motywacyjny. Przede wszystkim zaczynamy od repertuaru, bo jeśli przychodzi do nas młody człowiek i on ma swoje pasje, on ma swoje zainteresowania, to my za tymi pasjami staramy się podążać. I jeżeli na przykład ktoś chce zagrać coś współczesnego, coś nowoczesnego, na przykład Eda Sheerana, dlaczego nie? Kraina Lodu, muzyka z bajki. Proszę bardzo. Harry Potter, ależ oczywiście. Tam, gdzie pojawia się pasja, znika problem tego, że coś jest trudne, że coś wymaga więcej czasu, że do tego trzeba usiąść. Ale to oczywiście nie wszystko. Osobnym tematem jest motywowanie dzieci, dlatego że dzieci do kwestii pracy z muzyką podchodzą z właściwą sobie nonszalancją. No i teraz trzeba wiedzieć, jak takiego małego Ancymona podejść. Za przygotowanie i pracę na lekcji maluchy w Red Note otrzymują nutki z logo naszej szkoły. Uzbieranie 10 nutek daje puchar. Takie motywowanie kolekcjonerskie bardzo dobrze się sprawdza, dlatego że ono wyznacza nam cel poboczny. A cel główny, czyli pracę z instrumentem i zaangażowanie na lekcji, osiągamy niejako przy okazji. Naszym autorskim pomysłem są gry edukacyjne Gitarowy Wyścig i Uciekające Fortepiany. W momencie, kiedy aktywność dziecka na lekcji spada, sięgamy po naszą planszówkę. Rozgrywka polega na bezbłędnym graniu fragmentów utworów. Im lepiej dziecko gra, tym szybciej dociera do mety i wygrywa. Niemałym wyzwaniem jest motywowanie młodzieży i osób dorosłych, bo to jest taka grupa, u której pojawiają się usprawiedliwienia i wymówki, bo nauka, bo praca, bo brak czasu. I my to wszystko rozumiemy. Zresztą bardzo dbamy o to, żeby na zajęciach panowała fajna, koleżeńska atmosfera, ale z drugiej strony musimy pamiętać, w jakim celu się spotykamy. I nawet jeżeli to muzykowanie to tylko hobby, to byłoby dobrze, żeby było to hobby klasy premium.
Tygodniowa karta pracy z instrumentem to bardzo proste rozwiązanie. Zaznaczamy dzień, w którym odbywa się lekcja i przez tydzień wypełniamy kartę, zaznaczając dni, w których ćwiczymy. Przy każdym zaznaczeniu wpisujemy czas pracy. I to jest bardzo dobry sposób na monitorowanie ćwiczeń. Trzeba pamiętać, że jakość naszej gry jest wprost proporcjonalna do ilości czasu, który poświęcamy na ćwiczenia. A na tygodniówce ten czas widać jak na dłoni. Rzetelnie i obiektywnie oceniamy pracę naszych uczniów. Każdy z nich dostaje indeks. Co pewien czas zaliczamy utwory, nad którymi pracujemy. Oceniamy je w 10-stopniowej skali. Do zaliczenia każdego utworu można podejść aż 13 razy. Dzięki temu unikamy zbytniej presji, ale precyzyjnie zwracamy uwagę na te elementy, które trzeba poprawić. Na koniec roku szkolnego tę 10-stopniową skalę przeliczamy na oceny w systemie szkolnym, obliczamy średnią ze wszystkich zaliczeń i wystawiamy świadectwo z oceną końcową. Systematyczna praca pozwala naszym uczniom zaliczać kolejne poziomy. Początkujący, średnio zaawansowany, zaawansowany i masterclass. Czy inteligentny system motywacyjny się sprawdza? Oczywiście, że się sprawdza. Ci, którzy do nas przychodzą, wychodzą stąd z konkretnymi umiejętnościami. Jest dobra atmosfera i jest przede wszystkim zrozumienie pewnego etosu pracy z instrumentem. To jest bardzo ważne. Tyle w temacie motywacji. Szanowni Państwo, jeżeli macie pytania, czy to dotyczące naszej metodyki, czy dotyczące kursów, czy czegokolwiek związanego z naszą szkołą, bardzo proszę, dzwońcie. Za chwilę oczywiście tutaj pojawi się numer telefonu, a ja ze swojej strony bardzo serdecznie zachęcam Was do subskrybowania naszego kanału. Można to uczynić, klikając w to miejsce mniej więcej, które teraz pokazuję palcem. Dziękuję za uwagę, do zobaczenia i do usłyszenia.